Cześć wszystkim! Witajcie w naszym dzisiejszym odcinku, który przynosi niesamowite wieści dla wszystkich seniorów. Wyobraźcie sobie, że już w listopadzie 2024 roku ZUS wprowadza dodatkowe wypłaty dla emerytów, które mogą wynosić nawet 5330 zł miesięcznie. To brzmi jak marzenie, prawda? Ale co dokładnie oznacza ta zmiana? Jakie są szczegóły? I co musisz zrobić, aby otrzymać te pieniądze? Zostańcie z nami, aby odkryć wszystkie tajemnice związane z tym niesamowitym wsparciem finansowym. Zanim przejdziemy do szczegółów, zastanówmy się, dlaczego ZUS postanowił wprowadzić te dodatkowe płatności. W ciągu ostatnich kilku lat wielu seniorów borykało się z rosnącymi kosztami życia. Ceny żywności, leków i usług medycznych poszybowały w górę, co sprawia, że wielu z nich żyje w ciągłym stresie finansowym. ZUS, chcąc zareagować na te zmiany i wspierać seniorów w trudnych czasach, zdecydował się na wprowadzenie tej rewolucyjnej decyzji. Teraz przejdźmy do sedna sprawy, jakie są warunki, aby otrzymać te dodatkowe pieniądze? ZUS zadbał o to, aby pomoc była dostępna dla jak najszerszej grupy seniorów. Aby jednak skorzystać z tej możliwości, trzeba spełnić kilka kluczowych kryteriów. Po pierwsze, musisz być zarejestrowany jako emeryt w systemie ZUS. To oznacza, że posiadasz aktualną decyzję o przyznaniu emerytury. Dodatkowo, ZUS może wprowadzić pewne limity dochodowe, które będą miały na celu zabezpieczenie, że pomoc trafi do tych, którzy jej najbardziej potrzebują. Dlatego warto zasięgnąć informacji na temat swojej sytuacji finansowej i upewnić się, że spełniasz wszystkie wymagania. Jak więc aplikować o te dodatkowe wypłaty? Oto kluczowe informacje. ZUS zamierza ogłosić szczegóły dotyczące składania wniosków w nadchodzących tygodniach. Ważne jest, aby być na bieżąco z wszelkimi informacjami, które mogą się pojawić na stronie ZUS. Może być konieczne wypełnienie formularzy online lub osobiste zgłoszenie się do oddziału ZUS. Dlatego nie zapomnijcie o zarejestrowaniu się na stronie internetowej ZUS, aby otrzymywać najnowsze aktualności. Czy to wszystko? Oczywiście, że nie. ZUS może także przeprowadzić kilka audytów lub prosić o dodatkowe dokumenty, aby upewnić się, że wszystkie informacje są zgodne. Pamiętajcie, aby zachować cierpliwość, ten proces może zająć trochę czasu, ale warto. Teraz przyjrzyjmy się, co te dodatkowe środki oznaczają dla seniorów. Wyobraźcie sobie, że te pieniądze mogą pomóc w pokryciu kosztów życia, które mogą być przytłaczające. Możliwość zakupu niezbędnych leków, opłacenia wizyt lekarskich czy nawet zakupienia codziennych artykułów spożywczych, to wszystko może znacząco poprawić jakość życia.
Jednak to nie wszystko. Dodatkowa gotówka to także szansa na spełnienie marzeń, które często były odkładane na później. Marzyłeś o podróży? A może chcesz zainwestować w nowe hobby, takie jak fotografia czy ogrodnictwo? Te pieniądze mogą otworzyć drzwi do nowych możliwości. Aby zobaczyć, jak te dodatkowe wypłaty mogą wpłynąć na życie seniorów, przyjrzyjmy się kilku historiom. Na przykład Janina, lat 67, mówi: dzięki tym dodatkowym pieniądzom mogę wreszcie kupić leki, które są dla mnie niezbędne. Często rezygnowałam z ich zakupu, bo nie stać mnie było na wszystkie. Inna historia to Stanisław, lat 72, który dodaje: marzyłem o wyjeździe do moich wnuków, którzy mieszkają w innym mieście. Dzięki tej dodatkowej gotówce w końcu mogę to zrobić. Takie osobiste historie ilustrują niezwykłą wagę decyzji ZUS o wprowadzeniu dodatkowych wypłat dla seniorów, podkreślając, jak wiele osób w Polsce może zyskać na tym wsparciu finansowym. Przykłady, takie jak Janina, która dzięki nowym funduszom może teraz regularnie kupować niezbędne leki, czy Stanisław, który spełnia swoje marzenie o odwiedzeniu wnuków, ukazują, że te dodatkowe środki nie tylko poprawiają codzienne życie, ale również przywracają nadzieję i radość seniorom. Dzięki tym płatnościom osoby starsze mogą cieszyć się większą niezależnością finansową, co wpływa na ich samopoczucie oraz jakość życia. To nie tylko kwestia pieniędzy, ale również symbolicznego uznania ich wkładu w społeczeństwo, które daje im możliwość godniejszego życia i realizacji marzeń, które przez lata były odkładane na później. Tak więc historie te nie tylko informują, ale również inspirują i motywują innych seniorów do korzystania z oferowanej pomocy, podkreślając znaczenie takiej decyzji w szerszym kontekście społecznym. Eksperci podkreślają, że dodatkowe wypłaty dla seniorów mogą znacząco wpłynąć na lokalne rynki oraz ogólną gospodarkę kraju. Wzrost wydatków seniorów, którzy otrzymają te środki, przyczyni się do zwiększenia popytu na dobra i usługi, co z kolei stymuluje działalność lokalnych przedsiębiorstw. Lokalne sklepy, restauracje i usługi zdrowotne mogą zaobserwować wzrost sprzedaży, co przyczyni się do ich rozwoju. Dodatkowe środki finansowe w rękach seniorów mogą także pobudzić inwestycje w lokalne projekty i inicjatywy, tworząc nowe miejsca pracy i ożywiając gospodarki regionalne. Niektórzy ekonomiści przewidują, że te dodatkowe wypłaty mogą przyczynić się do obniżenia poziomu ubóstwa wśród seniorów, co jest niezwykle istotne w kontekście starzejącego się społeczeństwa. Umożliwienie osobom starszym zaspokojenie podstawowych potrzeb życiowych, takich jak jedzenie, leki czy opłaty za mieszkanie, może znacząco poprawić ich jakość życia. Niemniej jednak pojawia się pytanie, czy te dodatkowe fundusze wystarczą, aby trwale zmienić sytuację osób starszych w Polsce. W miarę jak temat ten zyskuje na znaczeniu, debata na temat długoterminowych rozwiązań i strategii wsparcia seniorów staje się coraz bardziej aktualna.
Na zakończenie żądaj sobie pytanie, czy jesteś gotowy na nadchodzące zmiany, które mogą wpłynąć na życie wielu seniorów już w listopadzie. Dodatkowe wypłaty od ZUS mogą stać się nie tylko wsparciem finansowym, ale także realną szansą na poprawę jakości życia osób starszych. To nie tylko kwestia pieniędzy, ale także spokoju psychicznego, który zapewnia wiedza o dodatkowym wsparciu w trudnych czasach. Śledź na bieżąco wszelkie aktualności dotyczące tych wypłat, aby nie przegapić żadnych ważnych informacji, które mogą Ci pomóc lub pomóc Twoim bliskim. Pamiętaj również, jak ważne jest dzielenie się tą wiedzą z innymi. Każdy senior zasługuje na to, aby być na bieżąco z informacjami o dodatkowej gotówce, która może znacząco wpłynąć na ich życie. Twoje wsparcie i zaangażowanie w rozprzestrzenianie tej informacji mogą pomóc wielu osobom w skorzystaniu z tej szansy. Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić subę i dołącz do nas w kolejnym filmie, w którym przybliżymy jeszcze więcej interesujących tematów dotyczących życia seniorów i ich wsparcia.